Cześć kochani, dziękuję za miłe przyjęcie pierwszego filmu. Z tej strony Maciek Wielobób oczywiście, na naszym, <laughs> z naszymi jogiczno-medytacyjnymi TikTokami. Padły różne ciekawe propozycje tematów, ale pomyślałem, że zanim się za nie weźmiemy, to fajnie by było powiedzieć w ogóle, czym jest medytacja, bo są o to różne spory. I te spory biorą się stąd, że medytacja jest czymś takim wieloaspektowym. Trochę jak taki diament, który ma wiele faset, wiele tych szlifów i trochę inaczej się go widzi, jak się patrzy z różnych stron. Więc medytacja po pierwsze jest techniką. Techniką, która wychodzi ze stanu uważnego relaksu i taką, to jest pierwsza warstwa medytacji, druga warstwa to jest nałożenie na to skupienia na przedmiocie medytacji. Więc po pierwsze medytacja jest techniką, ale ta technika nie jest celem samym w sobie. Ona jest niejako taką dźwignią, która ma uruchomić proces medytacyjny, który bywa nazywany przez joginów, mistyków procesem oduczania się, odwarunkowywania, procesem stawania się bardziej, mniej automatycznym, a bardziej takim jakby ludzkim i autonomicznym, wolnym. Więc to jest drugie znaczenie medytacji. Medytacja jako proces, jako ten proces oduczania się. Ale ten proces potrzebuje pewnego wsparcia. Z jednej strony dokarmia go ta technika medytacyjna, że sobie siadamy codziennie, chociaż na te parę minut medytacji medytujemy. Ale oprócz tego potrzebuje też takiego wsparcia ten proces medytacyjny w postaci czegoś, co byśmy nazwali ścieżką duchową, ścieżką rozwojową, czyli różnych formalnych i nieformalnych technik, oddziaływań, relacji, które wspierają nas na tej drodze do wolności duchowej, wolności osobistej. Może kiedyś troszeczkę zdefiniujemy sobie, czym jest ta wolność. Więc medytacja jest po pierwsze techniką, po drugie procesem, procesem oduczania się, po trzecie ścieżką i dobrze brać pod uwagę wszystkie ty, te elementy, bo jak skupiamy się tylko na technice, to ta medytacja staje się takim odtwarzaniem jakiegoś takiego rytuału, który przestaje mieć znaczenie po jakimś czasie. Jeżeli skupiamy się na yy, ścieżce, a nie ma tej techniki, yy, to brakuje tego aspektu takiego dokarmienia, brakuje tego aspektu dyscypliny i pewnego wysiłku, który też jest potrzebny. Yy, więc, więc warto pamiętać o wszystkich tych aspektach. Dziękuję Wam bardzo na dzisiaj. Jak macie pytania, to piszcie w komentarzach. Do usłyszenia.